Hej, witam was po przerwie, a dokładnie w kolejnym odcinku Splinter Cell Conviction. Okej, co my tu mamy? Wszystko już mamy ulepszone, znaczy jesteśmy w tym samym punkcie kontrolnym co wcześniej. Mamy udać się do Białego Domu. Tam jest blokada i w ogóle nie mam pojęcia, jak tam mam się dostać przez tą blokadę.
The area around the White House is being cordoned off for the protection of the president.
O. No nie wiem. Może ja po prostu coś ominąłem.
No one will be allowed in or out until we get the all clear.
Tak. Yeah.
Anyone trying to get inside the perimeter will be shot as a looter or a suspected terrorist.
Better. Ominąłem wejście. Teraz wystarczy sobie przejść, aby...
Those are my orders, and I intend to follow them to the letter.
Przechodź, Fisher.
Now get off the streets, go home, and stay there.
Siema. No siema. Dużo ich jest. To tędy sobie wejdę. Wskoczył. Jeszcze się we wespnę. Przeskocz na drugą, nie dasz rady.
Do not attempt to cross the barricade.
Not bad, not bad. Ale to nadal za mało. Ej, no i jak ja mam tam wejść? A, tędy. Wskoczyć.
Return to your homes immediately.
Sprytnie. Boże, ale laga złapałem. No co jest? Odbuguj się, no. Nie mogę tędy. Aha, to dlatego był ten lag niby, a to nie był lag, tylko tędy nie mogę przejść. Ej, no dobra, no ale...
Get away from the barricade.
Co mam z tym zrobić? Tak mam przejść tą barykadę? Co, mam ich wszystkich zabić? Mam się udać tam. O, damn it.
Return to your homes immediately.
No dobra. Hy. We, wspinaj się tu. Zabijemy sobie jakiegoś kolesia.
Get away from the barricade.
Cii.
Jesus Christ!
Dobra, ten nie żyje.
Fuck me!
Got a possible fix.
God damn! Hold position.
E, musiałem to zrobić.
Contact, make the next move.
Widzą mnie, tak? Widzicie mnie, tak?
The area's compromised. We're gonna hold position here.
Shit, widzicie mnie, okej. Nie no dobra, spoko. Żyj to.
Get down! You're gonna wish you never fucked with me, asshole!
Dobra, giń.
Giń. Inaczej nie, nie mogłem tego rozegrać.
Stand by. We're gonna wait for him right here. Target spotted.
No tak, tak. Jeszcze, jeszcze jeden, tak? Ilu was tu jest?
Oh, this looks bad.
Tamten ziomek.
Everyone hold position.
No rusz się, Fisher. Damn it. Dobra, ten też nie żyje. <clears throat> I gdzie jeszcze? Ty jeszcze żyjesz.
I'm looking at an ambush. Hey, Sam!
Dobra, cicho siedź. Nessun problemo.
Almost bit off more than I could chew.
No i dobra, teraz przeszliśmy to. <laughs> Aha, nie, no spoko. Człowiek chce po cichu, ale nie może, bo nie ma jak przejść. No to easy. Tutaj pewnie ich dużo będzie, wojaków. I co tu zrobić? Co tu zrobić? Ruszamy do Green. Ponieważ jest w tarapatach i mamy ją uratować. A jest w Białym Domie. Red użył E M P i nie zrobił niezły burdel. Ta. Dobra. No to jestem. Okej, cutscenka. Tak jakby własny skrypt. No dobra, dobiegliśmy do Białego Domu. Hell yeah.
It was a bad day to work at the White House.
Wow.
Black Arrow's outer perimeter was there to prevent accidental witnesses.
Mam nadzieję, że tam prezydenta Obama nie było.
Then there was the inner cordon around the White House to make sure nobody bothered Reed while he did his dirty work. After all, the army was eventually going to get its ass in gear and start airlifting people into the city. Then there was going to be some explaining to do. Reed's solution was brilliant. If the cavalry showed up after he'd taken out the president, then Black Arrow was there to help secure the White House and our new president. If not, Black Arrow would be the scapegoat, and their resistance would buy enough time for him to finish the job.
Aha, czyli Black Arrow chciał po prostu narzucić swojego prezydenta. Kto to? Nie znam kolesia, jakiś cywil. Zapewne zaraz pojawią się nasze brudne buciska. Fisher tutaj weź, z buta wjeżdżam. Tak, wiedziałem. Dobra, Fisher. Pakuj się tam. Skocz, przeskocz, jak wolić. Jak chcieć. Załóż binokle. Nic nie widzisz, no trudno. Not my. Wysadź bramę.
Crunch?
No to chyba nie będzie trudne.
One of the third echelon people the Colonel's been working.
God shit!
Dobra. No tak jak sądziłem, to nie było trudne.
No contact. Repeat, no contact.
Hop, jest ktoś? Nie. Weźcie jeszcze raz impuls.
And take him out. Move!
Eee, Okej. <clears throat>
No sign of movement.
Nosa. Nos. Tutaj przygląda, przygląda, to nie może mnie zauważyć ten promień chyba, tak raczej jest, bo kurczę, jakby mnie zauważył, no to by była pompa.
I don't have a fix on the target.
Tam jest ziomek. Wkurza mnie to. Czy mogę cię zniszczyć? Właśnie nie mogę.
No sign of him yet.
O. Tam jest kolejny. Ja tak pójdę boczkiem trochę, boczkiem.
Still no visual on the hostile. I'll keep an eye out from here.
No, co z tego będzie, co z tego będzie?
Looks like the target's cleared the area. All right, everybody stay sharp.
Stay focused. Shh, and animal
Area's quiet. Still no sign of the target. It's gotta be close. Keep your heads on a swivel.
What, what? Co jest?
No movement. No sign of the hostile.
Kamera mi coś się skopciła. No nie, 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 nie.
Stay frosty.
Dobra. Co za kamera w ogóle gówniana? Weź mi normalną.
Still no visual on the contact. Can anyone advise?
No. Nie ogarniam tej kamery, co była przed chwilą. Tam był ziomek. I tu jest. No teraz będę mógł wykorzystać.
I don't have a visual on the target. Can anyone advise?
Może bym trafił? Nie. Wolę nie ryzykować.
I don't have a fix on the target. Can anyone see him?
Nie. Welcome to Washington. Bitch. Mają te hełmy.
Ah! God damn!
Shit, tak jak myślałem.
Popping us!
No nie żyjesz, ziom.
Stack up and get ready to move!
Oh fuck.
Fuck! We're going to... Got a target, it's Fisher!
Damn it.
Mother...
Mother of God.
Stack up!
Zdradziłem się. Jezu.
Get going, move! There!
Shit.
Can't see the hostile.
Muszę przemieścić się.
Frag out!
Tędy? Dobrze, ziomek, nie no, spoko.
Nie no, myśl sobie tak dalej. Co nie? Mi to nie robi różnicy.
I'm on Overwatch. Engage the target.
Jest. Już dokończę tę grę i mam nauczkę, żeby nie grać w takie gry. Następny and next one. And next one.
No contact. Repeat, no contact.
Wejdźcie wszyscy w arenę, będzie najlepiej. Dobra, teraz was mam wszystkich.
Jeez!
Cheese! Cheese! Nice one.
We're going in. Get ready.
Ile wam tam, ile, ilu was tam jest jeszcze?
Move, move!
A to ja sobie tam rzucę i co mi zrobicie?
You're covered. Clear to engage.
No i właśnie, nic mi nie zrobicie.
You messed with the wrong guy, shithead!
You're bad. You little bitch.
Show yourself, Fisher! Let's have a gunfight in the streets of D C!
Dobra, dużo was tam nie jest. Eee, dostań się do wnętrza Białego Domu. Skąd ten lag taki? No właśnie. No nie ogarniam. O Jezus. Lagersie. Poszło won. Użyj tego shita. Jest gdzieś ktoś? Jakiś nieproszony gość? Ha? Jest ktoś? Nie? Nie ma? Nie? Przykro mi.
Think you can hide? We'll see about that.
No a jednak ktoś jest.
Fisher's alive! Come on, guys! We can't let him get to the White House perimeter.
Nie wiem, nie widzę nikogo. Nawet przez te binokle.
I don't have a fix on the hostile.
Tu jakieś odprawy były.
Please advise.
Tutaj też clear.
Fisher's still out there. Find him! Third Echelon needs a bit more time in the White House.
Ha, okej. No to mnie trochę irytuje, bo ktoś tu jest, a...
Still no visual on the target.
Te binokle są do dupy.
I can't find Fisher. Did anyone see him at the gate or the barricades? No sign of movement. Target may be K I A.
Może tu? Nie.
Fisher's still on the streets. Come on, guys. Let's fucking kill him.
O, nie odpowiada mi to światło.
We owe him that.
Da się jakoś to? Nie, nie da się. A, może się da jednak. Nie da się.
Messy.
No sign of the hostile.
O, fuck. No way, bro.
Didn't like the theater, Fisher? You wanna make your own show?
Take him out. I'll cover you. Closing in. Contact.
Ja cię.
Holy...
Kurczę, no to się zrobiła sieka.
Shit, dużo ich.
Heads up!
The target's concealed.
Frag out! Concealed. Can't get a visual. Move in, I'll keep you covered. I'm gonna get in close.
Wow, wow. No nie laguj mi się teraz. Na tył muszę przejść. No damn it! What's wrong if you stronzo? Nie da się nawet grać. Co mówić jeszcze o oglądaniu, przepraszam was za to.
Back up! I need backup!
Ale coś, nie wiem, pruje się. No kurde. Ogarnij się. Człowieku. No w sumie to nie człowiek. Nie wiem, jak tak dalej pójdzie, to nie wiem, czy to skończę. God help us. Boże. No. Przytrzymuję prawy, to od razu wszystko się wali. Puszczam prawy? Nie, no spoko.
Anybody have a line on the target? No sign of the target. Say again, no contact.
Dobra. Dobra. Tam został jeszcze jeden.
Still no sign of the target. Can anyone see him?
To, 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 to. <clears throat> Nie no. Waszyngton płonie, no to panowie.
No con- Fuck me!
Ja. Znowu ekipa.
I've got Overwatch. Engage the target.
I'm moving in!
Nie, nie widzicie mnie, z jakiej pakiem nie możecie widzieć. Fuckers.
Locate the target and eliminate him. Everybody stay sharp. You see the target? Sound off. No visual on the contact. Does anyone have a fix on him?
Oh!
Shit.
Ooh.
Jest. Czterech.
God damn!
Yeah. Uff. Uff, mi dispiace. Jeszcze tamten. Uh.
Still searching. No sign of the hostile.
To był fart, serio. Muszę przyznać, to był fart. Jeszcze tam. Wow. Jeszcze jeden. No trochę was jest.
No contacts yet.
Ale w końcu stąd skończymy, Reds narobił zbyt dużego burdelu.
I'm continuing my sweep.
Trzeba zobaczyć, ile was jeszcze jest. To jest główne pytanie.
I don't have a visual on the target. Can anyone advise? I'm gonna keep watch from here.
Hmm. Tam jest ziomek.
Looks clear. Everybody stay alert for suspicious activity.
Okej, słychać strzały, no to nie jest dobrze.
I don't have a fix on the target. Can anyone see him?
No nie jest za dobrze. Black Arrow nieźle się rozpuścił tutaj.
I don't have a fix on the hostile.
Kamera przetrzewna pewnie mi się jeszcze przyda.
Please advise.
Sam, where are you?
A ty co?
Coming through the front door.
Negative. Reed locked it down. I'll have the garden door opened for you instead.
Mam się wrócić?
Still no visual on the target.
Got it. On my way.
Ale co, wrócicie? Serio? Ups.
No sign of movement. Target may be K I A.
Maybe I will kill you, eh? Dobra, dzięki.
Still no visual on the contact. No contact, no contact. Everybody stay sharp.
Dobra.
No sign of the target. Say again, no contact.
Kto jeszcze tu żyje? The fuck? Mam iść ogrodem, okej.
Still no sign of the target. Can anyone see him?
Fuck, znowu gnojowice idą.
Looks like an ambush. Nobody move.
Raz, dwa.
Move! Go! Go!
Shit. Dobra, gincie, nie mam czasu na zabawę. Ktoś jest za mną, tak? Shit.
Get ready to move. We're going in.
Fuck. Fuck, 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 fuck.
I need backup at my location. Backup is on the way.
Dobra, ten. Tamtędy chcieli mnie zajść, skurczybyki.
Still searching. No sign of the hostile.
Dostań się ogrodo, ogrodem. Wow. Shit, zmarnowałem, no. A, to tego muszę zabić ręcznie, żeby już mieć.
I'm gonna stand guard here. No contacts
Tam jeszcze jest?
Looks like trouble.
yet. I'm continuing my sweep.
A gdzie tamten?
God damn it.
Wow.
I don't have a visual. Everybody stay sharp. We got a man down.
Damn it. No chodź tu, zabiję cię szybko i po głupocie. Pomóż mi cię zabić, proszę.
No sign of the contact. Keep your eyes open. He might come back. I don't have a fix on the target. Can anyone see him?
No ale nie tam, szujo. Stronzo. Dobra, ten już nie żyje. Jest tu jeszcze jakiś?
I don't have a fix on the hostile.
O, what what?
Please advise.
Tam jest. Przylegnę do drzewa? Nie mogę.
Still no visual on the target.
Okej. No shit.
Anybody have a line on the target? No sign of movement.
Okej.
Target may be...
Idiota. Target maybe... Mm, nie.
Where's the president? Get to the West Wing! Get to the press room! We can hold them there! Is the president okay? Has anyone seen the president?
Co jest?
Stay out of the green room! This isn't a guided tour. Move it! To the green room, go!
The fuck.
Keep moving! Got more Secret Service! They're falling back to the West Wing! We've got some resistance here!
Okej. I'm coming.
What was going on inside the White House made the stuff in the streets look like a party.
Nieźle, gruba sprawa.
Reed's people were in there, not Black Arrow. And they were clearing it room by room. Reed had disabled most of the security from Third Echelon. The E M P had taken care of the rest. All the president had left was Secret Service. And they weren't enough. Sam was in, trying to make his way through the White House while the people he'd trained tried to kill him. As for Grim, well, she had the hard part.
Okej, najtrudniejsze zadanie masz, Grim. Jak coś, to jest ostatnia misja. To jest już ostatnia misja i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.